Siemanko, z tej strony Piotrula. Dzisiaj jesteśmy w Eurotrucku na zakończeniu drogi śmierci, która właśnie jest oto w tym miejscu. Tu jest zakończenie, tu jest początek przy mieście Kirkenes. Taka zawiła trasa. Co prawda może nie różna się z tym, ale to jest stworzone dla zabawy i to się nie liczy jako droga śmierci, bo to zwyczajnie takie zawiłości. Weźmy sobie jakieś szybkie zlecenko do Kirknesa tutaj. Kirknes do Kirknes, dokładnie tak. Z Kirknes MS do Kirknes NS Oil. 68 km, akumulatory do ciężarówek może być. Take job tutaj. I teraz wzięliśmy joba. I mamy go do odebrania tam do góry. Jak ja tą, kurczę, jak... Naczepa dwuosiowa jest najgorsza. Czy jednoosiowa. Bo on się tak słabo steruje przy wyższych prędkościach obrotowych silnika. Trzeba tak powolutku jechać, że ciężko, ciężko. Parkowanie najgorsze, jak wiadomo. Uda się? O, udało się przez chwilę. Gdzieś to było, gdzieś to tu było. O, jest. Dobra. Bierzemy to szybkie zleconko i jedziemy pokazać wam tą oto trasę. Mniejsza prędkość obrotową wiatraka, bo coś mocno jest.
Jedź bezpiecznie.
Dobrze. Ale zrobię szybkiego taktycznego fixa. Fix, czyli naprawienie samochodu. I próbujemy ruszać w takim razie. Światło włączone, bez świateł długich jedziemy. Mapę se pora włączyć. Czekaj. Najbliższe przybliżenie. I powolutku, bo tu się bardzo łatwo można wywalić. Że tak powiem. Jechać, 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 panowie, jechać, jechać. O, jakie ładne malowanko, kurczę. Wyjadę? Oczywiście. Wyjechałem.
I dalej nie jadę. <laughs> Zmieniam zdanie, dalej nie jadę. <laughs> Walić odcinek. <laughs> No, odcinek ma już 3 minuty, a ledwo co wyjechałem. Zapewne ten odcinek będzie miał jakieś 15-20 minut. Bo to jest taka wolna jazda i tak powolutku trzeba jechać. A szczególnie z samochodem. Nie ciężaróweczką. Ciężaróweczka to jeszcze tłumi te nierówności, ale samochód? Panie złoty. Zło, całe złotego wszechświata. Wcisnę się, wcisnę się. Dobra, wcisnąłem się. Ej, no będzie ciężko. Panie, nie zmieści się pan. Albo się pan zmieści. O, tamta ciężaróweczka chyba wraca. No, będę korzystał z ręcznego, żeby hamować. Bo jak kliknę SK, to mi się włączy wsteczny i pojedę do tyłu, ale tego nikt nie chce. Czasami klikam W do przodu i tak czy siak jedzie do tyłu. Więc to jest na chybił trafił. Zobaczymy, co się stanie na odcinku. Zazwyczaj jak jest transmisja, to zawsze <laughs> zazwyczaj się coś psuje. Taki już los transmisji. W tym przypadku nagrania. Ale ma ładne tablice. Takie czarne. Przepiękne. To są jakieś mody z tego co wiem. Ja mam zwykłe białe. Zwykłe takie. PY. Tu Piotrule. Mam możliwość włączenia kogutów. Prawda, przez to, że dałby mi się jakiś button box do tej gry. Bo ja mam no numerycznej zazwyczaj jakieś funkcje powpisywane, a no numerycznej również siedzą sceny z OBS-a i rozpoczęcie, zakończenie nagrywania. Słabe. No właśnie takim tempem będziemy się <laughs> poruszać. Nie no, to około 35 na godzinę.
Skręć w prawo.
Najtrudniej będzie wyjechać. I przejedzie? A no przejedzie. Dużo miejsca ma.
Przyjedzie chyba. Nie, cofa się. Stwierdzam, że nie przyjedzie. No to, no zobaczcie. Jakie piękne malowanie. Tego dafa. Piraci z Karaibów. Czy coś tam takiego. Wszystko zakorkowane, panie, kurczę. Proszę zobaczyć. Tam jestem ja, tu jest to wszystko. Próbuję tu nadrzucić. I nie wyjdzie mu to. On ma długą... On serio wziął na drogę śmierci długi rozstaw? Ej, no proszę państwa, no. To ja się nie dziwię, że on nie może tu wjechać. Kurczę. O, 7 minut 25 sekund. I będziemy tu stać, i będziemy tu stać. Jak kogoś nie interesuje stanie, zapraszam, żeby sobie odcinek przewinąć. To zapewne jest takie dobre 5 minut będziemy tu stać, jak nie więcej. <laughs> Jak to droga śmierci. Kto by się spodziewał? Patrzcie, ile tu jest graczy. Ja, Piotrula od Veloxavis, polecam tą firmę serdecznie. Aż po... No tyle jest obecnie ludzi. No to jak na razie jeszcze mało. Dobra, nie będę pisał na czasie. Poczekam, aż się trochę ruszył. I kto tam tak trąbi? Możecie uciszyć tego trąbiącego? Mam nadzieję, że wy to dobrze słyszycie, bo tego nie sprawdzałem, czy dobrze słychać. Co tam się dzieje? On ma zamiar się wycofać? No, z drugą naczepą tu wziął, to kurczę, jeszcze ten z pociągiem tu jedzie. Wygląda tak SM42, ale w ETS-ie to wszystko może być. To może być nawet Pendolino, nie interesuje mnie to, byleby przyjechali. No ten jak ładnie przyjechał, bo ma krótki rozstaw. Znaczy, że bardzo ładnie ta naczepa wygląda. O, ruszyliśmy się trochę, jak fajnie. Sobie trochę nadrzucę. I stoimy dalej.
No, ja już się nie cofnę, nie ma szans. Ale do przodu z chęcią pojadę. Nie wiem, co wy tu chcieliście zrobić, ale wiem, że wam to nie wyjdzie. Ponieważ ja tu stoję naczepą. A, może i wyjdzie. Proszę państwa, poruszamy się. Jest dobrze. I staliśmy 3 minuty. O, ludzie tu są. Tak fajnie.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Z chęcią. No to na pewno słyszeliście, bo widziałem na mikserze, jak się dźwięk bardzo podniósł.
Skręć w lewo.
Proszę nie trąbić. No proszę państwa, proszę mi tu nie trąbić, bo mi tu kurczę w odcinku przeszkadza. Proszę państwa, no. Proszę, proszę państwa, no. No ale proszę państwa, no. Proszę zamknąć się. Stoimy. Nie marudźcie, da się jechać. A tu co za malowanko? Ty no, ładny nawet. Ja bym taki fioletowy samochód, taki kolor bym chciał mieć ściany w pokoju, jakbym mógł. Ale za ciemny kolor. Za mną ktoś stoi? Nie, tam dalej stoją. Ten się tu nie zmieścił. Uj, mi kurczę, zimno jest. Jeszcze muszę zmniejszyć prędkość wiatraka. Co się cofać mam? No tyle maksymalnie, ziomuś. Piszę dziękuję? Nie. O. Podziękował temu. Skylighter, coś tam, nie wiem. Slow bro, slow. <laughs> Czy wy to widzieliście to samo co ja? Jakieś błędy graficzne? Czy mi się wydaje? Nie wiem, co robisz, ziomuś? W takim razie cię wyprzedzam, dziękuję. I właśnie tu się zaczyna cała tragedia.
Nie wiem jak wy, ale ja jadę. Patrzcie, jak to się wolno rozpędza pod takie góry. Jeszcze ci ludzie, którzy mają zestawy 400-tonowe, to się nie dziwię, że im się tu nie da jechać. Dobra, wysłowić się nie umiem, nie było tematu. Słychać mnie dobrze, tak, słychać mnie dobrze. Ale rozpędzanie się tu jest... Aż se ten... Czemu zahamowałem? Nie. A, jaka wysokość już. Tam w dole gdzieś droga. Nie wiem, gdzie jest. Nie sprawdzałem. Tu kosimy zakręty, bo nikt nie jedzie. I gaz, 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 gaz. Ile sił to ma? Pod górę to trzeba pełny gaz. Ale żeby było tak na zakrętach około 40 max. Bo to ta nawierzchnia powoduje, że ten samochód się ślizga. Nie wiem, jak tam na odcinek próbowałem dojechać, to się 3 razy wywaliłem i za czwartym razem dopiero dojechałem. Więc no to ciężko, ciężko się tu jeździ. Muszę przyznać. No, no. Dobrze idzie, dobrze idzie. Jadą za mną? Gdzieś tam jadą. O, z naprzeciwka jadą już. Cześć, ziomuś. No okej. Wywalił się? Nie, jedzie ten żółty. Ale no to tam ci nie jadą. Nie, jadą, jadą, dobra. Wszystko się zgadza. Ciśniemy.
Ciśniemy ile sił w silniku, ile trakcji w kołach. Oj, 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 za szybko, za szybko. Jak naraz wyrzuci, to polecimy tam. Do nieba. O, tam już kapliczka stała, ktoś się walił i umarł. Przekręcił się. O, jak pusto. O, jak fajnie. Dobra, tu już 50 chyba za dużo na takich zakrętach. Szkoda, że tu nie mam żadnego zdjęcia. Oj, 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 oj. Jakbym gdzieś musiał się na postu zatrzymać, to by było najlepiej. Gaz, gaz, gaz. Gdybym mógł się gdzieś zatrzymać, by zrobić zdjęcie, to by było super. Tu się da, czy tu się da zatrzymać jakoś? Na chwilę? No da się. I zatrzymany. Dobra, i mamy screeny. Zaraz czekać, aż przejadą. Najlepiej by było, jakby mnie nie wywaliło z gry, ale jak na razie jest chyba dobrze.
O. Jadą jeszcze tam jacyś ludzie, ale przed chwilą to było Armagedon. Tyle ludzi czekało na przejazd. Jedzie musi jedź. Ło, co on tu wiezie? Reaktor termojądrowy, nie wiem. Co za zlecenie sobie wziął. Najgorzej jest tu przyjechać długim rozstawem. To jest najgorsze rozwiązanie na taką drogę i takie zakręty. Długi rozstaw, ciężki ładunek. I ciężko podjeżdżać pod górę, bo ciężki ładunek i ciężko manewrować, bo długa naczepa. Najgorzej jakby ktoś tu przyjechał naczepą HCT. Czy tam HCP, nie wiem. Czyli taką długą, podłużną chłodnią. To jest tylko na Finlandii i na tam parę jeszcze innych krajów. Cześć, ziomeczki. O, dojechałem do kogoś z mojej chyba ekipy. O, to jest ten mostek, przez który trzeba czekać, aż się przejedzie. Cześć.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No, przygotuję się, przygotuję się. No, mamy 20 minut.
Skręć w prawo.
To jest taki krótki odcinek drogi, 53 minuty. 53 kilometry jeszcze. Sygnał pozdrowienia. Ziomeczki, ja nad wami nie nadążam. Głównie dlatego mam samochód, a nie ciężarówkę. Samochód o wiele bardziej skacze niż samochód. Znaczy niż ciężarówka. No wiecie, o czym mówię. To jest tak zwany odcinek z przypadku. Czyli, że akurat byłem na drodze śmierci i stwierdzam, a włączę nagrywanie i tak powstał ten odcinek.
43 km, jeszcze troszeczkę. We are the champion. Ale go ściągnęło na dół prawie. Co tam jest? Jakiś wiatrak. O, to już przy końcu jesteśmy, dobra. Droga śmierci, kurczę, właśnie o tym mówię. Przy większej prędkości tak zawija się. Zbacza samochód na złe tory. No i upragniony asfalt. Nie, powstanie z tego 30-minutowy odcinek.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Z wyjazdu na drogę śmierci. No ciekawie.
Skręć w lewo.
Znowu sobie uszkodziłem naczepę o nic. Dobra, gaz. Panowie, gaz. O, jak ładnie teraz. Teraz można pokazać, jak te samochody, <laughs> jakie ładne. Ale te króliki ładne są.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No to jest teraz taki event easter eggowy.
Skręć w prawo.
Ale to nie mi lagów. Czy ja mam lagi? A no ja mam lagi. No 141 miałem pingu przed chwilą. Mogę? No nie, co pan robi? Pan taki jedzie wolno, to ja pana wyprzedzam. Ja nie mam całego dnia. Ypa. Ja całego dnia na pana nie mam, panie. Te chaty takie ładne nawet. Nawet, nawet.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda.
Ale go wybiło.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No to tu.
Skręć w prawo.
NSP Oil.
Koniec trasy.
O i tutaj. I powolutku. Nie spieszy nam się. I pięknie. Dziękuję. Jakieś uszkodzenia? Żadnych zastrzeżeń. Dziękuję bardzo. Miło się jeździło. Ale przejdziemy się jeszcze parę metrów, bo jest 26. Można się przejechać parę metrów. Żeby jakieś ładne miejsce na zakończenie trasy znaleźć. A chociażby tutaj da się wjechać? No to już wiem, że się nie da. <laughs> Już w bok się nie da pojechać, no. Dobra, o tej godzinie to w sumie ja się spodziewałem, że to już będzie tak bardzo mało ludzi. A to bardzo hiper nie skręca. Dobra. Przy jakimś takim domku najlepiej się wcisnąć tam z boku domku i tyle. Lepiej taki domek, o, który ma właśnie taką działeczkę. O, takie coś.
Bardzo wam dziękuję, że oglądaliście w takim razie ten odcineczek. Mam nadzieję, że się odcineczek podobał. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania oraz, jak ktoś może, to nawet wsparcia kanału. Taką Skodunią jeździliśmy. Z dość interesującym ładunkiem. Nie wiem, czy wy też to widzicie, ale ten samochód jest nieproporcjonalnie wielki do tego domu. <laughs> Jest taki trochę nieproporcjonalnie wielki. No. Będą zasuwać po kolei. No, przy okazji mogę pokazać nika takiego ładnego ciężarówkowca. Dobrze. No to co? No to hej, cześć, pa! No i z faktu, że nie przygotowałem na koniec piosenki. No przez chwilę będzie cisza. Dobra, przestrzelone to w nieodpowiednim momencie włączone. Dobra, nieważne, nie było tematu. Hej, cześć, pa pa!